Jesteśmy na jeziorze Niegocin w Giżycku na pierwszej edycji regat żeglarskich o puchar Jego Magnificencji Rektora Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu, pana profesora Marka Ziętka. Impreza ma niewątpliwie znaczenie integracyjne, ale także i sportowe. Wydawało się, że pogoda jest niesprzyjająca, ale dzięki dobrym wiatrom udało się przeprowadzić tę imprezę. Trudno mówić w tej chwili o wynikach, bo regaty się jeszcze nie skończyły. Natomiast myślę, że warto kontynuować w latach następnych tę imprezę. Mam nadzieję, że Magnificencja kolejne puchary będzie fundował. Zachęcamy też inne środowiska akademickie. Dzisiaj w regatach biorą udział oprócz załóg wrocławskich także udział załogi z Warszawy i ze Śląska. Natomiast zachęcamy w przyszłym roku i w latach następnych do udziału także inne środowiska akademickie. Zachęcamy także ewentualnych sponsorów do tego, żeby naszych studentów, naszą przyszłość dofinansowali w organizacji tej imprezy, ale także różnych innych.
Myślę, że dla większości załóg to był pierwszy raz na takiej większej jednostce, gdzie też mieliśmy jeden dzień w takich miernych warunkach wiatrowych na trening, na zapoznanie się z samym jachtem, jak on się rusza przy tym wietrze. Także gdyby to były jednostki, z którymi mamy do czynienia na co dzień w czarterach takich mniejszych, to byłoby łatwiej.
Maxus 33 były świetne pod względem takiej integracji tutaj naszej braci studenckiej. Mogło nas przyjechać dużo więcej, mogliśmy się oprócz świetnych regat też dobrze pobawić.
Postaramy się znowu tu powrócić. Zwłaszcza, że taka integracja między studentami uczelni medycznych to nie jest częsta sprawa, bo spotykamy się raczej już później w pracy.
No i tak to były moje w sumie pierwsze regaty. Nigdy wcześniej nie brałem, no i tak bałem się strasznie tych przepisów. I w ogóle dla mnie to taka czarna magia na początku była. No ale jakoś żeśmy sobie chyba dali nawet w miarę radę. Nie było najgorzej, więc wszystkich zachęcam, nawet tych, co nigdy wcześniej nie byli na regatach.
W każdym razie no, chwała organizatorom za to, że jakby odnowili tradycję regat uczelni medycznych, no i nie tylko, bo tutaj też rozszerzyli formułę do technicznych.
Po raz pierwszy studenci Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu byli organizatorami regat, które odbyły się w Giżycku. Miały one bardzo szeroki oddźwięk społeczny wśród młodzieży akademickiej. Nasza uczelnia wystawiła trzy załogi. Wśród nich jedna zajęła drugie miejsce w tych regatach. Sądzę, że tego typu imprezy służą absolutnie integracji środowiska akademickiego, młodzieży studenckiej i chciałoby się, aby w przyszłości nasza uczelnia organizowała regaty dla większej liczby załóg niż to było w tym roku. Traktujemy je jako pierwsze, ale nie jako ostatnie. Już dziś koledzy rozpoczynają działania, które mają na celu pozyskanie sponsorów, organizację tej imprezy, która w tym roku wypadła znakomicie.